W trzecim tygodniu lutego w naszej szkole gościliśmy rówieśników z węgierskiego Csongradu. Jak przebiegała ich wizyta? Popatrzmy.
Taka mała liczytanka mi się spodobała, takie wielkie pióro miała ona, taka mała, taka mała, takie pióro, takie pióro, taka mała, taka mała, takie pióro, takie pióro, taka mała. Wróbelku, pokaż to, jest straszny wilk idzie. Pokaż to. Kolejna scena.
Pani Małgorzata Załęczna, główny koordynator współpracy naszego liceum z liceum w Csongradzie.
Tak, dzień dobry Państwu.
Co jest celem współpracy między Mickiewiczem a liceum w Csongradzie?
Właściwie należałoby sięgnąć chyba do historii, bo historia jest dość odległa. Przyjaźnimy się tutaj już z nauczycielami pracującymi w Bocian Gimnazjum w Csongradzie od 2009 roku. Cel jest bardzo ważny. Cel takiej wymiany to wsparcie wszechstronnego rozwoju młodzieży. Wymiana umożliwia zdobywanie nowych umiejętności, nie tylko tych językowych. W obu szkołach uczymy się zarówno angielskiego, niemieckiego. Prowadzimy od tych wielu lat wspólne projekty, projekty językowe, przede wszystkim w języku niemieckim.
W związku z tym uczniowie zdobywają te umiejętności, ale również rozumieją podstawowe zasady, zasady demokracji, różnorodności kulturowej oraz współpracy zespołowej, jak także rozwijają przez taką wymianę swoje zainteresowania.
Czy młodzież z naszej szkoły chętnie angażuje się w organizację wizyty węgierskich koleżanek i kolegów?
Oj, myślę tutaj, że tych osób zaangażowanych w wymianę jest moc. Co roku zgłaszają już swoją chęć uczestniczenia w wymianie, ale właściwie tutaj pytanie do Wojtka, redaktora szkolnego. Wojtku, też chciałeś się chętnie zaangażować i zaangażowałeś w taką wymianę.
Tak, zaangażowałem się, to prawda.
I myślę, ja przynajmniej z Twojego zaangażowania byłam bardzo zadowolona. Byłeś bardzo aktywny i tak samo młodzież, która angażuje się, jest bardzo aktywna, bardzo pomocna i bardzo chętnie bierze udział w tych naszych wspólnych spotkaniach.
Czy będzie rewizyta w Csongradzie?
Tak, niedawno Węgrzy odjechali, byli bardzo zadowoleni. Nie tylko ta strona zresztą węgierska, ale również polska. Nasze polskie dzieciaki z naszego Mickiewicza korespondują, mailują już, są na Messengerze wspólnym i Facebooku, wymieniają się znów teraz doświadczeniami i już wiemy, że ta wizyta rzeczywiście będzie początkowała rewizytę i prawdopodobnie odbędzie się w czerwcu.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
W marcu odwiedzili nas uczniowie bełchatowskich szkół podstawowych. Wzięli udział w różnego rodzaju zajęciach warsztatowych. Odwiedziliśmy z kamerą jedne z nich.
I ktoś wie może, gdzie ten budynek stoi, gdzie pierwotnie ta szkoła się znajdowała?
Białe serwetki, które rozkładaliśmy albo na kolanach. Przyrządy, by niczego nie dotykać rękoma. Może ktoś wie, do czego to służy? A tutaj nożyczki, może ktoś wie, po co były nożyczki przy stole? Dama brała kiść tutaj, żeby nie odrywać rękoma.
I żeby całego nie zjeść. Tak?
Żeby całego nie zjeść. Odcinała pewną część winogrona i nakładała na talerz.
Nie damy rady.
Nie mamy.
Dla wielu z nas w marcu zaczęły się przedświąteczne przygotowania. Nie zawsze je lubimy, ale naszych licealistów spotkało coś miłego. Zostaliśmy zaproszeni do wspólnego malowania wielkanocnych pisanek razem z zawodnikami naszej Skry.
A pana nagrać?
Kajetan Marek, Adrian Aciobanite i Benjamin Diaz.
Ojej, jej, jej, to bardzo dobrze, dziękuję za pomoc. Słuchajcie, macie tutaj przed sobą pisanki, możecie ruszać do
Styropianowe jajka są do tego, no.
Maluję sobie i to styropianowe.
Nie, to będzie czterokolorowe.
Proszę bardzo, może cztery.
Dario, moja ukochana, możesz to otworzyć.
W kwietniu tradycją naszej szkoły są coroczne obchody Dni Autyzmu. Ich celem jest zwrócenie uwagi na to, co to jest autyzm i jak nawiązać kontakt z osobami w spektrum autyzmu. Panie Monika Marczak, Magdalena Mielczarek i Agnieszka Kielich zorganizowały w tym celu fantastyczne warsztaty. Bawiliśmy się doskonale.
Co powstało?
Dzień dobry. Rybki, morze.
A będziemy ludzika rysować. Ombre powstaje. Chyba jezioro i zachód słońca.
Różne malowidła takie, które wiążą się z autyzmem.
A co my tu widzimy?
Tutaj widzimy autystyka.
Co my mamy?
Gieksę, proszę pani.
Czy warto organizować takie akcje?
Oczywiście, że tak.
Dlaczego?
Wspierają dzieci z autyzmem. O czymś takim możemy okazać wsparcie takim osobom.
Autyzmem ludzie wspieram.
Nimi?
Myślę, że tak, bo wtedy się wszyscy razem integrują ze sobą.
Panie organizatorki dzisiejszych warsztatów, dzisiejszego spotkania. Jaki był cel?
Celem jest uświadamianie młodych ludzi, naszych uczniów, w ogóle co to jest autyzm, czym się charakteryzuje. Mamy takich uczniów, bo jesteśmy placówką integracyjną, więc podkreślenie tego akcentu, że jest duża różnorodność, że każdy jest inny, ale wspólnie możemy działać i połączyć.
A więc chcemy uświadomić nasze społeczeństwo, że uczniowie, ludzie, dzieci ze spektrum autyzmu postrzegają inaczej świat, troszkę inaczej się komunikują i troszkę inaczej odbierają relacje między sobą, rówieśnikami i że ta inność nie znaczy, że jest gorsza.
Dzisiaj tworzymy mozaikę stworzoną z puzli. Każda klasa ma swój odrębny puzzle, który maluje tak, jak w sercu czuje, a później połączymy to w jedność i stworzy nam piękną kompozycję, piękny obraz mickiewiczowski.
I pochwalimy się tą pracą za kilka dni.
Tradycją naszej stacji jest promowanie utalentowanych uczniów naszego liceum. Zapraszam na spotkanie z Kornelem Mazurkiem, przyszłym artystą, który pokochał graffiti.
Jak co roku prezentujemy utalentowanych uczniów naszej szkoły. Dziś przedstawiamy Kornela Mazurka, który zajmuje się graffiti. Kto Cię zainspirował?
Moją główną inspiracją to był Reza 12 i Vector.
Od kiedy zajmujesz się graffiti?
Od około 7 lat.
Za nami Twoje dzieło. Czy możesz nam je objaśnić?
Postać przed nami to wytwór mojej wyobraźni. Przed nami tutaj widać mój pseudonim artystyczny, który wyraziłem za pomocą krzyczących kolorów. Napis młodzi i twórczy wyraża szacunek dla wszystkich osób, które tworzą sztukę.
Co poradziłbyś wszystkim tym, którzy tak jak Ty chcą tworzyć lub tworzą graffiti?
Ciężko pracować, przyjmować krytykę i uczyć się na własnych błędach.
Wiążesz swoją przyszłość z graffiti?
Tak, wiążę swoją przyszłość z graffiti i chciałbym brać udział w imprezach dla mojego środowiska.
Krąg naszych znajomych szybko się powiększa i to nie tylko na Węgrzech. W kwietniu odwiedzili nas koledzy i koleżanki z Niemiec. Poznali nasze miasto, najbliższą okolicę i odwiedzili naszą szkołę. A efektem były wspólne zajęcia językowe. Do zobaczenia za rok.
Polnischunterricht werden wir vielleicht so ein paar kurze Vorstellungen über unsere Städte und
The emblem, the crown, which the eagle has, it's
Setzen der Schüler im Hof. Die Präsentation über Deutschland und Bayern und Nordsee.
Tak, i teraz widzimy, że Niemcy mają dostęp do dwóch.
Und ich flieg, flieg,
Fliegt wie ein Flieger und so stark, stark, stark wie ein Tiger und so groß.
Zuziu! Dziękuję. 1, 2, 3, 4, and now. 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3.
Klasa sportowa zawsze jest bardzo aktywna i ciągle na zawodach sportowych. Tym razem nasza kamera towarzyszyła jej w chwilach relaksu podczas pobytu w parku trampolin. Zazdroszczę im.
Tak jak mówił Antek na początku, teraz zrobię wam i wracamy do tej samej pozycji.
Do końca! O! Coś takiego, no.
Lepiej. Nogi, nogi. Trzecia próba.
7 maja odbyły się tegoroczne matury. Nasi licealiści przystąpili do egzaminu dojrzałości. Czy się stresowali? Popatrzmy.
Jak jest stres?
No w sumie jest, ale tak staramy się.
I tak na luzie podejść.
Tak.
Na luzie. Co typujecie?
Proszę?
Jakie tematy mogą być na maturze?
Słyszałam, że może być wesele, dziady, lalka i rok 1984.
Mhm. A Wiktoria, czego się spodziewasz?
Nie wiem, wszystkiego.
Co typujemy?
Mhm.
Co typujemy? Iga, co typujemy?
Dziady. Chciałabym, żeby była lalka.
Tak, lalka musi być.
Kocham lalkę.
Lalka, potop. Wydaje mi się, że tango albo wesele.
Lalka.
Kuba, co typujemy?
Typujemy jak najszybciej wyjść.
Nie, to nie była odpowiedź, dobra.
Nie wiem, jak będzie lalka, to będzie super.
Za chwilkę matura. Jest stres?
No. Nie ma stresu. Jestem przygotowany.
Co typujemy? Jakie lektury, jakie zadania mogą być?
Wydaje mi się, że może być przedwiośnie, ponieważ jest w tym roku stulecie wydania książki, więc wydaje mi się to prawdopodobne.
Ja żadnych typów nie mam, starałem się przygotować na wszystko tak samo.
Już niedługo zasłużone wakacje. Przedsmakiem letnich aktywności był zorganizowany 7 czerwca Dzień Sportu. Uczniowie mieli okazję sprawdzić swoje umiejętności w piłce nożnej, koszykówce. Poznali również zasady gry retro, palanta.
To by był spalony. Tak?
Daj na chwilę kija.
Nie no, trafi. Komuś się krzywda stanie. Nikt nie umie, zobacz na chłopaków.
Ale
Chodź, idziemy zagrać.
Gdzie usiądę?
To wyobraź sobie, że grasz na Xboxie.
Próbujesz, Małgosia?
Nie wiem, o co tu chodzi.
Do zobaczenia we wrześniu. Iwo Ślusarczyk, Mickiewicz TV.